Ja mówię, jakąś szybszą broń będzie 100% łatwiej. Wiem, Dickman, tylko właśnie pytanko, jaką broń, kurczę, nie? Bo ja nie wiem niczego. Demo weź uczy katanę, będziesz go bił kilka godzin, ale jednak ubijesz. No właśnie, bo ja nie mam żadnej szybkiej, fajnej broni, ulepszonej szczególnie. Że ta ognista. Tylko że ten też bije godzinę. Tym mógłbym bić, to jest fajne. O, tak po dwa razy, nie? I koniec. Dobra, jeszcze raz spróbujemy ze starym ekwipunkiem, dobra? Jeszcze raz tutaj podejdziemy sobie z tym mieczem dwuręcznym. To będzie trudne. Ksan, mówiłem już 3 razy, że nie wiem, jak będzie się nazywał, dopóki go się nie pojawi. Tylko fizyczne coś mu robią. A błyskawice nie? Nie bardzo. Kosa nie ma sensu, zero skalowania, Artek jest odporny na elementale. No to właściwie bez sensu z kosą, jakbym chciał tutaj biegać. Dałem polecać kupić samo DLC, mam Dark Souls 1 na Xbox 360. A Mistek, ile kosztuje DLC do Dark Soulsa? Bo jestem ciekaw, ile osobno kosztuje, bo nie pamiętam już naprawdę. A, żadne elementale go nie ranią. Powodzenia życzę każdemu magowi. Jeśli nie znaczy piromancie. No, podrob balderski miecz przyboczny, 74 zł. O, to dużo. To bardziej się opłaca kupić nową grę na PC-cie, która będzie miała razem, będzie miała też... <laughs> Tak, opłaca się kupić dwie gry nawet i tak będziesz miał taniej. Na PC-ta. Chyba 50. To jest taki spam typowy, że to po prostu szkoda słów. Okej, pięknie. Czyli można się blokować. Chodźmy po te dusze może. No tak to ja mogę grać, kurde. Dawaj duszę! No. Co ty krzyczysz? To jest straszny atak po prostu. No nieważne, że z tego ataku nie da się uciec! Najlepszy atak na świecie, może jeszcze 10 razy tak zrobić, co? Co ty na to, Artorias? Nie, nie zrobisz tego jeszcze 10 razy, szkoda. Dobra, zamknij się.
Co to ma być w ogóle? To podejście jest beznadziejne. Aha, nie trafił mnie. Nie ma buffa. Nie dla Artoriasa kiełbasa! Widzicie, to jest zgliczowane. To jest strasznie zgliczowane, bo on ma już animację tego, że jednocześnie mu przerwałem buffa, jednocześnie on go cały czas kontynuuje, dopóki go drugi raz nie trafię. I nagle znika. Nie pisz mi rad, proszę Igor, bo ja teraz nie mogę tego przeczytać, bo ja walczę, to ja tego nie będę teraz patrzeć i czytać. No bo dobrze wiemy, jak to się skończy. Chciałbym jednak w końcu zabić ich. Hej, to nie fair, że Artorias ma złamaną rękę, ale to jest fair, że on akurat może robić przewroty w powietrzu 10 tysięcy razy i nie dać mi wstać, nie? I mnie zabić. A, nie. Igor mi napisał radę. Igor, PS3VideosPL. Idź po kryształową halabardę, jest w Anardeo w skrzyni mimiku, zaraz po ogniska, za tymi wojownikami, to bardzo mocna broń, jak kule przyszły wielkiego kowala, to możesz nawet, to dzisiaj zabijesz Artka. <laughs> Oj tam. A, bo przed 23 to może spróbujemy... Dobra. To tak, słuchajcie, tarczę to ja sobie mogę wziąć, ale jedynie na plecy. I no co, to przed tą 23 może zrobimy to podejście i wtedy pójdę wtedy sobie zdobyć, co? Tą... Zmień miecz, jedyna opcja. No ale na co by zmienić tutaj właśnie? To jest ten problem, na co? No z tych rzeczy, co ja mam, to wszystko jest beznadziejne, a jeszcze nie ulepszałem sobie. Dobra, to może chodźcie wtedy ten. Może chodźmy ostatni raz w takim razie na katanę. Bleeding ma. Może coś zrobisz. No ale <clears throat> kosa też ma bleeding, nie? W takim razie. A na pewno będę ją bił bardziej niż kataną taką. Ale jest na tyle szybko, że będę go bić chociaż. No nie wiem, kurczę. Dobra, to pójdziemy sobie ten, ostatni raz wtedy. Może. Ale katana nie jest w ogóle ulepszona chyba, nie? Czy tam ją... Na ile ją ulepszyłem, bo nie pamiętam, na plus 4? 2? 5. A, dobra. To zmienia postać rzeczy. <laughs> No nie. No. Dobra, to zmienia postać rzeczy. Tego nie było. Możemy nawet się teraz pokusić o coś mocniejszego. Full set Chestera i robimy przewroty. Zwiększamy.
Nie no, z kataną to on padnie na pewno, to nie będzie problemu w tym wtedy. Na pewno sobie dam radę. Okej. I jeszcze może to zmienimy sobie na, nie wiem, coś takiego. No, zaszalejmy, powiedzmy. O kurde. Nie mówcie. No, by było zbyt pięknie. Okej. No, strasznie to wygląda jeszcze z tymi jajami na głowie, no ale cóż zrobić. To nie jest Fashion Souls, tu chodzi o to, żeby zabić, nie? Dobra, pajęcza tarcza, tyle samo waży. Widzicie te obrażenia? I to jest postać, która jest jeszcze zrobiona tak, żeby się jej obrażenia skalowały właśnie. Z tą Uchikataną. Bo w zręczność inwestowałem dużo. Nie no, pięknie! Ale umrę ze śmiechu, jak go zabiję jeszcze, mając tyle życia. Oj. Śmierć, spoiler, ale czyja? Jeszcze pytasz, czaru? Zmień to gówno, no. Mam nadzieję, że z halabardą tak samo nie będzie. Z propozycji Igora, bo ta Uchikatana to był jego pomysł. <laughs> Nie wiem, co jest z tym robakiem, no. Jeszcze atakować nim nie mogę. Jeszcze tego nie dojrzał. Nie, no nawet nie wiem, na co zmienić teraz, bo będę przewroty robił gorsze. Bij go tarczą, szybciej pójdzie. Dzięki, Igor, za swoje propozycje. Ale podziękuję tym razem. Ten robak jest słodziaśny. Zabij go kataną. Wiesz co, spróbuję katany. Tylko najpierw skończę to podejście z kataną. <laughs> A tak z wyskoku spróbuję 62. No w sumie dobra sprawa. Ksan, dzięki. No ten... Tylko że z atakiem z wyskoku to ja go raz trafię, nie? Tak mogę go dwa razy trafić i może trochę mu więcej krwawienia nabiję, nie wiem. Igor, bo jestem zdenerwowany teraz przez Artoriasa. Nie no i tak jest mniej niż z wyskoku. Ale pytanie, czy ten bleeding tak samo się nabija wtedy. Cholera wie. Demu nałóż Thief Ringa. Teraz nie mogę. Czemu by on mi się przydał? Bo to tylko zmniejsza wykrywalność przez przeciwników, nie? Czy co? I od początku zabawa Artorias. Nie wiem, co tu się stało, ale żyje. Nie mam nic przeciwko jeszcze. Aha, o Ninja Ringu, a nie Thief Ringu. Nie mogłem tego przerwać, miałem za małe obrażenia. Nie mam Ninja Ringa, bo nie chciałem sobie pierdzielić tego całego, wiecie, przymierza, nie? Tam w tym lesie, żeby móc kiedyś jakieś PvP porobić może. Kocham ten atak, to jest taki, taki szybki, taki OP. O, to jest jeszcze lepsze. Ten hitbox! No, 2 metry dalej. Cios leci i ginę. Nie, dobra, słuchajcie, pomysł. <laughs> Mogłeś 3 ciosy i bym mu przerwał. Mając takie obrażenia? Chyba nie. Jak ja musiałem walnąć 2 razy tamtym wielkim Zweihanderem za 500 chyba w sumie, żeby mu przerwać dopiero. Dobra, to to wywalam w cholerę. Mam gdzieś tam Chikatana. To wiecie co, nie ma innej opcji, jak po prostu wzięcie tego. Rób full tanka. Nie, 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 mam inny pomysł. To jest do ugrania, ale to trzeba mieć pomysł na to fajny. Ja wiem jaki nawet. Demo może mieć Grave Lorda, też nie sprawdzi bardzo. Tak, zbieram duszę i spierdzielam stąd w cholerę. Pałka, no pałka jest OP naprawdę w tych kwestiach tutaj.
Że musimy zdobyć ten. Musimy zdobyć duszę, uciec, polewelować sobie siłę i będę mógł wtedy tym mieczem dwuręcznym <clears throat> coś mu zrobić w końcu. Cześć Danielo, pozdrawiam. Pa, pa, do następnego streama, czyli do jutra do 18. Popką go bi, bo OP na maksa. Nie, Sif będzie po Artoriasie. Czy mam pierścień ofiar? Nie, to jest w sumie dobry pomysł. Mam chyba. Pawela mnie potrzebuje. Mam. Możemy ustawić. Czekajcie, to się przygotujemy. Nie będziemy uciekać w takim razie. Z pierścieniem ofiar jestem dość pewny tutaj tego. Bez Havela nawet z tym tylko nie mogę robić przewrotów, naprawdę. Okej. Inaczej. Nawet z tym. Aha, ja z samym mieczem nie będę mógł robić przewrotów pewnie. Nie no, mogę. Może chociaż coś na siebie założymy, co? Dobrze. Może jeszcze tutaj coś takiego? Już nie. Czyli to musi wyjść, dobra. Mamy pierścień ofiary, wbijamy w takim razie. Gdzie on pojechał? Jezus Maria. Czemu on mi teraz mniej zabiera życie tym atakiem niż wtedy? Czy ktoś to potrafi zrozumieć? Jak działa ta gra? Kiedy półnagi koleś dostanie mniejsze obrażenie niż ktoś zakuty w cały ekwipunek. Dobra, niech sobie to zrobi. Wybaczcie, naprawdę teraz na czat nie patrzę, bo ja skupiam się tutaj mimo wszystko, żeby może go kiedyś zabić, naprawdę. Zobaczcie, jaki OP jest ten miecz. Naprawdę to jest najlepsza opcja, żeby z tym mieczem podejść. Co by nie patrzy, to ja już mu połowę życia zjechałem. Gdyby może naprawili kiedyś tego bossa, to ja bym go nawet może zabił, nie? Nie wiem, do której stream Matetut 101. Nie, naprawdę nie wiem, do której będziemy dzisiaj live'ować. Miecz tak, armor nie. Dobra, to tak, to trochę mi do levela brakuje. Zastanawiam się, kogo ja bym mógł teraz zabić, żeby trochę sobie zdobyć tych dusz.
No bo potrzebujemy 3 punktów, to praktycznie 50 tysięcy. Nie, bugować dusz nie będziemy. Zresztą nawet nie wiem jak. <laughs> Chyba że chcecie, to musicie mi powiedzieć, żeby... <clears throat> Halo czaru, spamowania nie można. Dobra. Nie no, może byśmy sobie kogoś zabili tutaj. Tylko kogo? Nito? Nito nie zabijemy. Nito nie zabijemy. To dzięki nam on się bufuje. Dzięki każdemu twojemu widzowi, który odda swoją moc Artoriasowi demo. Dzięki. No to wejść w ogóle. Mogę. Co chcę zrobić demo? Pomyśleć na co tutaj by pójść teraz. W sumie czy zabiłem Gwendolina? Nie. Co tu się dzieje? Jezu, czego ten Igor mnie tutaj uczy? To trzeba trochę późno, to nie można tak szybko tego robić jak ja. O, widzicie, to trzeba tak późno. To trzeba z takim słabym refleksem robić, to nie można od razu robić tak jak ja to robiłem. Tylko trzeba z takim opóźnieniem robić. <gasps> Robak! Robak! Tak! To jest właśnie on! To jest właśnie to, co się dzieje z tym robakiem. Czekajcie. Patrzcie. Oj. Nie, nie cheatuję, tylko oszczędzam czas. Patrzcie. To jest właśnie to. I tym można zarazić. Wybaczam <laughs> ci przez robaka. Jezus Maria. Piękne. Nowy poziom dajemy sobie w siłę, idealnie. Artorias może w końcu padnie, co?